Szóstego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Panie, mój Boże, któż jak nie Ty mógłby przynieść nam zbawienie? Któż jak nie Ty mógłby doprowadzić nas do domu? Któż mógłby doprowadzić nas do szczęścia, jeśli nie Ty? Zatem Maranata. Córko, umarli nie mogą mnie wychwalać. To dlatego zstąpię na was z całą mocą i wskrzeszę was wszystkich, aby przypomnieć wam moją wielkość, moją wspaniałość i moją najwyższą władzę. Pójdź, pisz, moja Vassulo. Pokój niech będzie z wami, moi synowie i córki. Przeliczyłem moje baranki i moje serce jest napełnione smutkiem. Dzisiaj przetrwała jedynie reszta, której nie zmiotło odstępstwo. Jedynie garstka nie utraciła wiary. Pozostaje tylko kilku, którzy przeżyli zagrożenia racjonalizmem. A ja w górze zmęczyłem moje oczy wyczekiwaniem na to, że ofiarujecie mi wasze serca i wyrzekniecie się siebie. Lecz serca tego pokolenia nadęte są głupotą. Ponieważ nie zachowaliście mojego prawa miłości i odwróciliście serca, ustanawiając wasze własne prawa i ustawy, nie będę wciąż się przyglądał, jak odstępujecie coraz bardziej od moich przykazań. Pragnę cię ocalić, pokolenie. Pragnę ponownie ukształtować twój rozum i wprowadzić cię z wielką miłością na drogę prawości. Nauczę cię wzywać mojego imienia. Nauczę cię kroczyć w mojej obecności. Nauczę cię prowadzić życie modlitwy, moje dziecko. Nauczę cię kochać mnie z całej twojej duszy. Jeśli ofiarujesz mi swą wolę, moje dziecko, zdejmę śmiertelne więzy łączące twą duszę ze wszystkim, czego nienawidzi moja dusza. Popatrz, spójrz wokół siebie. Mój święty duch przychodzi was odnaleźć i ożywić was wszystkich. Ubrany jak żebrak, z krwawymi łzami płynącymi po moich policzkach, zstępuję z mego tronu, pochylając się nad wami, by ocalić wasze dusze od nieszczęścia i głodu.
Przez wzgląd na moje święte imię objawię siebie nawet poprzez rzeczy, w które już nie wierzycie. Ukażę mojego świętego Ducha przez nadzwyczajne zjawiska i cuda. Jak nigdy dotąd ukażę moją moc poprzez słabość i nędzę. Przyjdę z tysiącami miriad aniołów spuścić na ciebie pokolenie moją niebieską mannę, tę mannę ukrytą, i napełnić wam usta moim pokarmem, aby ogłaszały moją chwałę. Odstępstwo wyzwało moje miłosierdzie, a racjonalizm, ta plaga waszej ery, sprowokował moją moc. Wysyłam przede mną niewiastę obleczoną w słońce, drugą Ewę, aby was pouczała i prowadziła krok po kroku do nieba. Posyłam wam mego świętego Ducha w tę noc, aby był waszym towarzyszem oraz pocieszycielem i aby przypomniał wam moje słowo. Wysyłam wam misję aniołów nadziei, aby rozproszyli wasze obawy. Przyjdźcie posłuchać, wy wszyscy, którzy jesteście głodni. Szczęśliwy człowiek, którego zapraszam na zaślubiny mojego świętego Ducha. Zostanie on nasycony moim niebieskim pokarmem. Chociaż obciążają go winy, mój święty Duch wymarze je, gdy na nim spocznie. Zrozumcie, moi umiłowani, że odwiedzam was na ziemi nie po to, aby was potępić, lecz po to, aby was zbawić. Któż przygotowuje się na ujrzenie mnie? Kto zwróci na to uwagę? Któż rozpozna tron zstępujący na was z niebios? Nie opierajcie się mojemu świętemu Duchowi łaski. Jestem zawsze z wami. Módlcie się gorąco o nawrócenie waszej ery. Otwórzcie wasze serca i mówcie do mnie. Czy zechcecie ofiarować mi waszą wolę? O mój domie, przyjdź, przyjdź do mnie i krocz w mojej światłości. Czy jednak, kiedy przyjdę, w czasie mojego wielkiego powrotu, znajdę choć trochę wiary na ziemi? Mówię dziś otwarcie, moje małe dzieci, już niebawem miłość powróci jako miłość. Powrócę do was. Zaprawdę mówię wam, jeśli rozpoznaliście mojego świętego Ducha i ujrzeliście Go, to dlatego, że należycie do mnie. Świat bowiem nie może Go ani rozpoznać, ani widzieć, ani przyjąć.
Ach, moi mali, czegóż nie uczyniłbym dla was? Tęsknię, aby zobaczyć was umocnionych darami, które na was zsyłam. Otrzymujcie wasze siły na modlitwie, na modlitwie nieustannej skierowanej do mnie. Błogosławię każdego z was. A ty, który przyszedłeś, gdyż przygniata cię twój krzyż, wesprzyj się na mnie, umiłowany, i daj mi swoje strapienie i cierpienie. Kocham cię, przybędę ci na ratunek. Oddawajcie mi chwałę, wychwalając moje imię. Przyjmijcie tchnienie mojego świętego Ducha na waszych czołach i bądźcie jedno pod moim świętym imieniem.